Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na amerykańskim P G R-ze. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z prasowaniem słomy i na koniec ją zwieziemy. Ale tak, no między odcinkami sobie zgrabiłem to na te paski, tak jak mówiłem, że mniej, żeby było mniej pasków. Więc ja sobie to ogarnąłem, no mimo że nie miałem mało czasu, ale udało mi się to ogarnąć w miarę możliwości, więc jesteśmy troszkę do przodu, bo dużo mniej jazdy będzie przed nami tak naprawdę. I troszkę łatwiej nam będzie pracować. No tu mamy niestety takie cieńsze paski, bo tu jeszcze ustawiałem sobie pracownika, bo udało mi się kurs ustawić i pracownika, żeby mi to też pracownik mógł pomóc, bo jak nie miałem chwilę, jak nie miałem, musiałem chwilę odejść od komputera, no to pracownik mi to ogarniał. No ale jako tako udało się to ogarnąć, więc jest bardzo dobrze. Lecimy sobie z tym, no musimy tam jeszcze po jęczmieniu też rzeczywiście sprasować. No chcąc nie chcąc, trzeba to zrobić, więc no będzie tego trochę do prasowania. No ale za to też słomy będzie dosyć sporo, yy, więc możliwe, że część słomy sprzedamy, bo aż tak dużo chyba nam nie będzie potrzebne tej słomy. Yy, I ogarniemy sobie to yy, dodatkowo. Czekajcie, bo u krów ogólnie ja mam słomę daną, czy nie? Bo nawet nie wiem. Ja Was oczywiście na samym starcie chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie Wam się podobał i że chętnie go obejrzycie i zostawicie coś po sobie. Yy, więc tak, no, zejdzie nam troszkę z tym prasowaniem, ale yy, za to będzie dla krów, przy, no, myślę, że muszę przyczepę zostawić, no bo jest osiem tysięcy, dziewięć tysięcy w belce się jednej mieści. Więc myślę, że jedna przyczepa nam raczej powinna wystarczyć na cały rok. No ale pewności nie mam też. Czekajcie, a jak tam jest z siewami? No bo za miesiąc będziemy mogli siać. <clears throat> Więc y, będziemy brali się za siewy y, jęczmienia albo pszenicy. Jeszcze nie wiem w sumie czego. Będę musiał sobie zrobić taką rozpiskę, żeby wiedzieć co z czym jak. Y, no belek tu będzie też dosyć sporo, no bo jak widzicie y, będzie około czterech, czterech, pięciu belek na jednej, na jednym pasku, więc no jest, tak, będzie tego trochę. No to, to też robi nam robotę, bo będziemy mieli dużo więcej yy, niż zakładałem. Więc jak będzie dużo więcej, no to myślę, że no przyczepę max półtorej bym chciał zostawić dla yy, krów, a reszta pójdzie na sprzedaż, no bo więcej nie ma raczej sensu, no bo dziesięć belek to jest yy, dziewięćdziesiąt tysięcy litrów. No a jednak tej słomy tak nie ubywa yy, w oborze jak żarcia, no bo żarcie jeszcze nawet mamy, czterdzieści trzy tysiące litrów jest dane, więc jest git. Tylko że siana, no oczywiście będziemy musieli po kiszonce, czyli jak będziemy mieli kiszonkę już w październiku, to wtedy będziemy dawać już T M R, żeby miały pełną wydajność. Wiecie, bo tu widzę, że jest takie zgrubienie, może bym, może by się udało je prawie całe zebrać. Dobra. I ogólnie co ja miałem wam przekazać? No na razie czekam na ten, nie wiem czy chyba w ten weekend był, będzie, ja nagrywam wcześniej trochę, więc nie wiem jak to tam wygląda, ale chyba w ten weekend ma być, w ten weekend ma być test, ten, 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 coś typu Farmcoma, tylko nie wiem jak to tam się nazywało, dokładnie nie pamiętam, więc możliwe, że będą jakieś pierwsze informacje o farmingu. No zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekaw, czy co oni tam udostępnią, no bo mówili, że ma być, mają być informacje o przyszłości serii Farming Simulator, więc no zobaczymy, co oni tam nam, jaką nam informację dadzą. Co my tu mamy? No jako tako, no prasowanie nam zostało, no mamy trzy pola do sprasowania, więc jest tego trochę. Więc raczej na pewno też będziemy lecieć sobie z sprzedażą, no bo z trzech pól aż mi nie potrzeba. Myślę, że z tego jednego nawet mi nie będzie potrzeba, bo jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć już belek, jedenaście belek już mamy. Na, na jednej przyczepie mieści się dwadzieścia jeden belek, więc no jakby my jedną przyczepę zostawili, no to mamy, yy, jeśli dobrze liczę, no to mamy dwieście tysięcy prawie litrów, sto, jakieś sto dziewięćdziesiąt tysięcy litrów yy, słomy, więc no raczej to by była wystarczająca ilość dla nas. I raczej więcej nam nie będzie potrzebne dla krów na jeden sezon. Bo też yy, no, obornika one tyle aż nie produkują. Nie wiem, ile one tam już wyprodukowały w ogóle. Czekajcie, ustawię sobie G P S-a i zerkniemy. Ile one nam tam wyprodukowały już tego obornika. Już mamy dwadzieścia tysięcy litrów obornika, więc też po tym sezonie będę chciał y, kupić y, rozrzutnik do obornika i beczkę do gnojowicy. Tylko zastanawiam się jaką. Czekaj. Zastanawiam się jaką. Czekajcie, gdzie tu są te... Tu są rozrzutniki do obornika. Coś dosyć szerokiego, dwadzieścia cztery metry, no by było spoko już. To jest dwanaście. dwadzieścia cztery metry, myślę, że coś takiego byśmy kupili z dużą ilością, żeby duża ilość się mieściła w środku, no i by było to mega spoko, bo dużo mniej jazdy by było.
Yy, dużo mniej jazdy byśmy mieli i by było dosyć dobrze. Więc raczej ten największy sobie kupimy od razu, żeby już nie zmieniać. Yy, jeśli nas będzie oczywiście stać, no raczej powinno nas być stać po, po sezonie. Jak sprzedamy sobie te zupy, to wszystko yy, posprzedajemy, co jest do sprzedaży, to myślę, że powinno nas być stać na takie rzeczy. I będzie yy, dobra, myślę, że dobra kasa na tym. Yy, I później oczywiście, no wiadomo, że wszystko się wiąże z tym, że będziemy mieli oszczędność na yy, oszczędność na yy, no z, mam laga mózgu chwilą, oszczędność na nawozie, no bo nie będziemy musieli tyle tego nawozu kupować tak naprawdę. <clears throat> No bo czekajcie, no jakbym, tylko że ja mam chyba, ja mam chyba jako tako siewniki obydwa, yy, one są z nawozem. No nic, będziemy mieli tak, a i rozsiewacz nawozu muszę sobie kupić. To też muszę zakupić. No ten siewnik jest akurat bez, więc to będzie spoko, bo wywieziemy sobie obornik pod zasiew i później będziemy siali z nawozem. Będziemy siać, na, siać bez nawozu, więc no będzie spoko, bo nie mo-, jeśli rozwieziemy wcześniej i na, to i tak nawóz będzie szedł, a nie będzie przeskakiwać na drugi poziom nawiezienia. Z tego co zauważyłem, że ostatnio tak jest. Nie wiem, czy oni jakąś aktualizację robili, czy coś, bo wcześniej tak na pewno nie było. Bo wiem, wiem sam po sobie, bo nieraz, nieraz to testowałem. Dobra. Wiem, wiem, bo nieraz tak robiłem właśnie, żeby szy-, przyspieszyć sobie, yy, te nawoże, nawozy. No to właśnie robiłem w ten sposób, że wywoziłem sobie wcześniej nawóz, puszczałem nawet pracownika przed, yy, siewnikiem i mi nawoził do przodu i mi to działało, a teraz to nie działa, więc coś musieli aktualizować, jakaś aktualizacja musiała w tym być. No bo nie oszukujmy się, nie działa to teraz tak jak, ma, jak działało, więc coś, coś na rzeczy musi być. Dobra, widzę, że dosyć dużo tych belek jest. No powiem wam, że już mamy przyczepę, więc jako tako powinno być dwie przyczepy belek. Jeśli, jeśli dobrze, dwie przyczepy pełne powinny być belek, bo mamy trzy pola zasiane. Co my mamy jeszcze w ogóle do zbioru? Kukurydzę i sorgo. No sorgo jest za miesiąc do zbioru, jeśli się nie mylę. Wiecie, sorgo, sorgo. Bo ono jeszcze nie jest w tym momencie do zbioru, tylko za miesiąc będzie chyba do zbioru. Tak, bo ono było późno siane.
Yy, no i za miesiąc chyba będziemy mogli siać sobie... Tak, za miesiąc możemy siać jęczmień i pszenicę, więc yy, za mie-, w następnym miesiącu mamy dosyć dużo prac, bo mamy tak, yy, kiszonkę, kukurydza jeszcze nie będzie do koszenia, no ale, yy, kiszonkę musimy sobie zrobić, yy, skosić, yy, sorgo. Yy, po koszeniu sorgo musimy jeszcze zasiać sobie, albo przed koszeniem sorgo jeszcze będziemy siać pszenicę lub jęczmień. No i dopiero możemy przechodzić dalej, więc no troszkę prac mamy i, yy, troszkę nam to zajmie niestety. No ale myślę, że... Poczekajcie, w następnym odcinku byśmy lecieli już z kiszonką. Bo trawę mamy zgarniętą, co my będziemy mieli dzisiaj ogarniętą, więc no w następnym odcinku lecimy sobie z, yy, z kiszonką. Więc w następnym, na samym początku następnego odcinka pewnie będziemy wypożyczać sobie tą y, sieczkarnię, więc ja poza odcinkiem sobie sprzedam, y, sprzedam te zupy, żeby je, żeby je mieć z głowy już i będziemy działać z kiszoneczką w następny, na następnym odcinku, więc będzie mega fajna akcja. Y, lubię akurat kiszonkę robić, więc no to będzie akurat dosyć spoko. Nie wiem, ile mamy w ogóle wyprodukowane tych zup, no ale tam chyba było osiem palet poza, no i tu już widzę, że są, jest siedem palet, prawie osiem palet wyprodukowane, więc no troszkę tej kasy też będzie z tego. Myślę, że w miarę zarobimy na tym jakoś, żeby wyrobić finansowo na ten moment. No ale no gwarancji nie mogę dać niestety. Dobra, ja sobie bym ustawił G P S-a dokładnie i możemy lecieć dalej. Bo tu muszę sobie troszkę skręcić, bo widzę, że coś, coś mi nie za bardzo wyszło. Dobra. Więc lecimy sobie. Dobra, ja robię cięcie. Widzimy się, jak wszystko sprasuję, no bo tu mi jeszcze zejdzie z prasowaniem, a chcę jeszcze yy, zwozić na odcineczku, więc widzimy się za sekundę. Dobra, lecimy po te belki. Yy, lecę tirem, bo jest bardziej ładowny. Ja chciałbym zwieźć te dwa pola, te dwa mniejsze pola na raz, yy, bo no, stracić czas na przejazdy to jest bez sens, więc chciałbym to tym yy, tirem ogarnąć. Dobra, wykryjmy sobie i załączamy, tylko czekajcie, ja sobie zredukuję trochę biega. Myślę, że tak czterdzieści siedem to jest wystarczająco. I ładujemy te beleczki, bo on jest, on, do tego tira się więcej trochę belek mieści, dlatego też chciałbym właśnie nim sobie to ogarniać, żeby mieć troszeczkę więcej miejsca, no bo tu mamy no, trzydzieści belek, nie dwadzieścia jeden, więc no całkiem inaczej się to wszystko zachowa, więcej, dwa pola powinniśmy zebrać. No tu mamy chyba troszkę ponad dziesięć belek. Nie wiem ile dokładnie. Czekajcie, dwa, cztery, pięć jeszcze, czyli mamy trzynaście belek. Yy, I będzie ogarnięte to tutaj. Jedziemy na drugie pole, bo chciałbym przynajmniej te dwa pola zwieźć na odcineczku i tamto pole najwyżej sobie zwiozę już, po, już poza odcinkiem.
No żeby to miało ręce i nogi, ten, tak naprawdę ten odcineczek, żebyście chętnie go obejrzeli. Ja muszę tu zrobić jeszcze kółko. Dobra, i jedziemy sobie dalej. sto dwadzieścia sześć tysięcy litrów już załadowane. Jeszcze nam zostało troszeczkę i yy, mamy gotową przyczepę. No, mamy na ten moment dwanaście, dobrze mówię? Nie, czternaście belek, sorki, źle policzyłem sobie. czternaście belek mamy na ten moment, więc no nie wiem, czy zbierzemy na jedną przyczepę to, to wszystko. Yy, dobra, czterdzieści sześć włączamy i ogień. Mamy równiutkie pole, to można tirem jeździć, co innego aby były górki, doliny, no to wtedy był problem. <clears throat> Przepraszam. Yy, wtedy byłby problem, a tak to nie ma żadnego problemu z tym. Dobra, ja sobie może wezmę, zrobię jakiegoś screena jeszcze na miniaturkę. No to może będzie. Ile mamy belek? dwadzieścia dwa. No to powinniśmy całe te pole zmieścić, tak jak myślałem. Chociaż tu jeszcze jedną zostawiłem, nie zauważyłem jej. dwadzieścia pięć i jeszcze mamy dwa, cztery, sześć. Jedna, jedna belka się nie zmieści. Niestety. Trudno, będę musiał przyjechać po nią. A i tak muszę rozładować jeszcze i załadować ponownie. Dobra. Eee, czekajcie na tę stronę i ładujemy ponownie, bo widzę, że... A i przez przypadek nacisnąłem sobie escape. Hmm, dwadzieścia osiem, jeszcze dwie. No i w sumie jedna belka zostanie. Jednej belki nie zmieścimy, no ale to nie problem. Już, bo te pole jest bliżej, no chciałem te pole sześćdziesiąt na pewno zebrać. I jeszcze nam w sumie zostanie troszeczkę czasu, więc możliwe, że sobie zbierzemy i drugą y, część te, te, tego, drugą część, jeszcze jedną przyczepę. No ale nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra. Co, pas wystanie transportowy? No niestety. Dobra, damy wyższego biega. Ja bym sobie wybrał na prawą stronę, bo chcę na prawą stronę rozładowywać. Mamy dwieście siedemdziesiąt tysięcy litrów. No myślę, że taki, taki jeden tir nam wystarczy dla krów, no ale na razie zostawimy sobie wszystko i będziemy widzieć, jak to wyjdzie później, w późniejszym czasie. Dobra, ja bym sobie chyba też tutaj koło tego silosu, tylko od tej strony ułożył to. O coś takiego. Dobra, bym tutaj gdzieś zostawił. Ja chcę do tyłu, a nie do przodu.
O, muszę podjechać troszkę do przodu i teraz cofnąć. Miałem troszkę kierownicę skręconą i mi za bardzo się zbliżyło do... Dobra. Jest git. Więc ja się z wami żegnam, ja sobie zwiozę już to poza odcinkiem. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.